Tu właśnie, tu jak mówi Jarosław Kaczyński, tu jest Polska, tu jest właśnie, to są te dziewczyny, które mają najwięcej witaminy. Andrzej!
TV24 Reporter Sky i Jerzy Detko zapowiadają show Andrzeja Rosiewicza
Rosio! Rosio! Wow!
pod tytułem Najwięcej witaminy mają tylko, drodzy Państwo, którzy będą później to oglądać na Polonii, Chicago, polskie dziewczyny.
Wesołych świąt życzy Państwu Partia Miłości i Rząd. Ladies and gentlemen, Misters, Mrs. and Mississippis, new generation of producers and managers, Kuba Excelman, Mr. George, Don
A my mamy
George Detko und ciotka Rosenzweigowa proudly present Polish Star.
tylko 19 minut.
Czyli za chwilę przed Państwem największy showman wszystkich estrad świata, ulubieniec poprzedniej ekipy, pieszczoch socjalizmu, dar Mazowsza, chorągiewka w rękach Gorbaczowa, przyjaciel Ałganowa, niedoszły solista zespołu Jarzębina, dziś w programie Koko Koko Eurospoko. Czyli jak to dobrze, że Biedronka jest tak blisko. A teraz, synowie i córki, zakładajcie mundurki. Będzie pierwsza lekcja patriotyzmu. I kurtyna w górę, Adam, i pełne oklaski.
Biało-czerwona znów płynie nad nami. Biało-czerwona, a my wciąż tacy sami. Biało-czerwona, kolor jeszcze pamiętasz. Biało-czerwona, dobrze, że chociaż od święta. Z mody dzieci się wyrwało. Śpiewamy! Wielki ból i serce i za wojskiem poleciało. Zakochane czyjeś serce. Żołnierz drogą maszerował, nad serduszkiem się użalił, więc je do plecaka schował i pomaszerował dalej. Tę piosenkę, tę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno. Może także jest w rozterce, Zakochane twoje serce, może potajemnie kochasz i po nocach tęsknisz, kochasz tę piosenkę, tę jedyną.
Twoje!
Śpiewam dla ciebie, dziewczyno.
I dziewczyny.
Nie szumcie wierzby z żalu, co serce rwie.
Dziewczyny, śpiew.
Nie płacz, dziewczyno ma, bo na wojence nie jest źle. Do tańca grają nam armaty i szczęk. Śmierć kosi niby łan, lecz my nie wiemy, co to lęk. Biało-czerwona znów płynie nad nami.
To taka galopada właśnie. O!
Biało-czerwona, a my wciąż tacy sami.
Ułani pod okienko.
Biało-czerwona, to jeszcze pamiętasz. Biało-czerwona, dobrze, że chociaż od święta.
I refrenik amerykański. Bibidi bop, bibidi bop, babidi.
I'm proud to be Polish, proud to be Polish.
Babadabam, bibidi bam, bibidi bam.
Polish Catholic, Polish Catholic, and you know now what it's all about. And you know now why I'm so proud of Irish, of Scottish, of Polish, of Jew, for half make two. O mój rozmarynie, rozwijaj się, o mój rozmarynie, rozwijaj się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. A jak mi odpowie, nie kocham cię. A jak mi odpowie, nie kocham cię.
Adam, Adam, zatrzymaj, proszę cię, Adam.
Ułani wędrują strzelcy.
Dobrze, Adam, że tych ułanów i strzelców zatrzymałeś, wiesz.
Brawo! Andrzej, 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 Andrzej!
Czekajcie, nie, nie, nie. Wiecie co? Dlaczego ja przerwałem? Słyszeliście, co ta piękna dama do mnie powiedziała? Nie kocham cię, powiedziała. I drugi raz powtórzyła, nie kocham cię. A ta dama obok powiedziała, ja też cię nie kocham. No taki brak miłości tu w tym Gdańsku.
Kochajmy!
Pewnie nie oglądają M jak miłość, no.
Andrzej, Andrzej! Kochajmy się!
No.
Kochajmy się!
Wiecie co? No zobaczę, zobaczę, bo tak, ta wiązanka musiałem, że ona się pięknie rozwija, ewoluuje. Już było Polish Katolish, prawda? A na końcu jeszcze Polish Katolish non-alcoholish, tak? Tak ładnie. Na szczęście mam też miłe wspomnienia związane z tą wiązanką. Kilka lat temu w Warszawie na galowym koncercie to śpiewałem. W pierwszym rzędzie siedziała pani Zyta Gilowska, ówczesny minister finansów i wicepremier. Patrzę na panią Zytę i śpiewam Zakochane twoje serce. A pani Zyta tak. Widzicie? Tak malutko i aż tyle. No i wprowadziłem panią Zytę w taki dobry nastrój, że potem od razu zniosła podatek od spadku i od darowizny. Miliardy ofiarowała społeczeństwu, dlatego musiała odejść. No ale teraz, kiedy już nie ma podatku od spadku, nareszcie opłaca się umierać. I to się nie ma co ociągać. Szybko, kochani, zanim zniosą ustawę. Tym niemniej witam Państwa wysoką, wspaniałą obecność w naszych niskich progach i rad jestem, że mogę dla Was śpiewać tu w waszej miejscowej operze leśnej. Tu, na waszym miejscowym Wembley. Ludzie! Ryk Wembley! Ale żeście zaryczeli. Ostatnio wymyśliłem, wiecie co, a propos piłka nożna, że wszyscy kibice polscy, reprezentacji polskiej w piłce nożnej pójdą od razu do nieba. Tyle cierpień, tyle pokuty, co oni tu, prawda? Pójdą, święty Piotr otwiera, kto jesteście? Kibice polskiej reprezentacji. Do nieba. <clears throat> Także, proszę Państwa, co jeszcze? No, pierwsze lody przełamane. A nie, jeszcze nie dokończyłem. Na te Wembley, że mogę wystąpić dla was w Gdańsku, właśnie w Gdańsku. Najpiękniejszym polskim mieście ze wszystkich polskich miast. Niech żyje! Niech żyje! Wiesław, Wiesław!
Olek, o. Don, Bron. No, pierwsze lody przełamane, cieplej się zrobiło. Najcieplej to jest mi w główkę. Słomkowe karakuły. Prezent od Michaiła. I żałoba po rewolucji. Ależ te wichry w Gdańsku rozwiewają mi pukle. Ładnemu zawsze wiatr w oczy. Pukle, nie pukle. Nie chciałem państwu nic sugerować. <clears throat> Pomożecie? Co łaska plus VAT. Gdzie mój głos tu? No, wokal i muzyka. Co łaska plus VAT. No. Uwaga, rozbieram się. Słyszę, że wielbicielki się ożywiły. Chcecie obejrzeć heban mego ciała na tle szmaragdowych wód Bałtyku? To dorzućcie podychu i się rozbiera. Proszę Państwa, a za chwilę, Jureczku, Jerzy Detko. Jest tam taki Detko czy nie? Tak. Proszę Państwa, Jerzy Detko to wspaniały sportowiec, rekordzista Polski, reprezentant dziesięcioboju. Tak. To był kolega świętej pamięci Władka Komara. To było to wspaniałe pokolenie tych wspaniałych sportowców. <clears throat> No i on obchodzi różne jubileusze, benefisy i tak dalej. No więc ja myślę, to się dobrze składa, że ta piosenka będzie pasowała jak ulał do dzisiejszej uroczystości, jakby z programu pod tytułem Detko Band, czyli 40 lat plus VAT. Gramy. 40 lat minęło jak jeden dzień. 40 lat, jeszcze jeden dzień. Szczęśliwy na drugie tyle teraz. Przygotuj się. A może i na trzecie, któż to wie.
Bo świat wciąż ci roztacza uroki swe i czeka, żeby brać. Na karuzeli życia pokręci się, byleby tylko nie za wcześnie spać. A gdy cię czas pogania, śmiej się z tego drania, bo masz 40 nowych lat. Bo tak mówiąc szczerze, w życiu jak w pokerze jest zasada karta stół. Więc nie wbijaj w głowę, że już masz połowę, ale że dopiero pół. 40 lat minęło, to piękny wiek. 40 lat, jeszcze jeden dzień, szczęśliwy na drugie tyle teraz. Przygotuj się, a może i na trzecie, któż to wie. Bo świat wciąż ci roztacza uroki swe i czeka, żeby brać. Na karuzeli życia pokręci się, byleby tylko nie za wcześnie spać. A gdy cię czas pogania, przodem puszczaj drania, bo masz 40 nowych, bo masz 40 zdrowych, bo masz 40 nowych lat.
Ma dziadek jeszcze parę.
Proszę Państwa, no więc piosenka ma